Witajcie. Na dzisiaj, na prośbę wielu z Was, chcę Wam pokazać bardzo prosty, bardzo łatwy wzór. Wzór naprawdę, nie boję się tego powiedzieć, dla początkujących, dla tych z Was, którzy potrafią już dziergać prawe i lewe oczka. To jest naprawdę wzór dla Was. Wzór również dla tych, <clears throat> którzy są zaawansowani. Na przykład, tak jak tutaj pokazane jest, jako wzór ściągaczowy możecie to użyć. Popatrzcie, specjalnie zrobiłam tutaj ten ściągacz kawałek i tutaj resztę zrobiłam samymi prawymi oczkami, żebyście po prostu widziały, jak to ładnie wygląda, jeżeli to jako ściągacz użyjecie. Ten wzór nie musicie robić jako ściągacz, możecie go również wykorzystać na czapki, szaliki, na każdy jeden projekt. To jest prawa strona, tak wygląda jego lewa strona. Ja tutaj ten przykład dla Was zrobiłam z trochę grubszej włóczki, żebyście widziały lepiej, jak to wygląda, jeżeli będziecie na przykład robiły czapkę tym wzorem. To oczywiście na zimę używamy trochę grubszej włóczki. Dzisiaj będę robiła, jak widzicie, z cieńszej włóczki. Jest różnica w tych włóczkach, popatrzcie. Na ten wzór możecie użyć każdej jednej włóczki. To nie ma znaczenia, czy to będzie gruba, czy cienka włóczka. Wszystkie są dozwolone, można powiedzieć. <clears throat> Liczba oczek podzielna jest przez 20. Przez 20, Boże Święty, co ja opowiadam, przez 2. <clears throat> Ja nabiorę na druty 20 oczek, to znaczy nabiorę 18 oczek na raporty i 2 oczka brzegowe. A więc razem 20 oczek i będziemy mogły zacząć dziergać. Tak jak powiedziałam, pokażę Wam to na troszeczkę cieńszej włóczce. A więc 20 oczek, 18 na raporty plus 2 jako oczka brzegowe. I tak, na drucie mam 20 oczek. I teraz robimy po nabraniu oczek taki podstawowy rząd. To znaczy przerabiam go samymi oczkami lewymi. Pierwsze oczko brzegowe zdejmuję, nie przerabiam, po prostu przenoszę z lewego na prawy drut. Biorę nić przed robótkę i robię wszystkie oczka, które macie na drucie, obojętnie ile raportów będziecie miały, przerabiacie wszystkie oczka na lewo. Będę się starała częściej Wam pokazywać wzory, które są dla tych z Was, którzy są początkujący. Ja rozumiem, że również Wy chcecie zacząć w końcu coś dziergać, a niektóre wzory są naprawdę dla tych, co są początkujący, troszeczkę trudne. A więc tak, po przerobieniu pierwszego rzędu, tego takiego podstawowego, odwracam robótkę, to jest moja prawa strona teraz, i rozpoczynam pierwszy rząd. Pierwszy rząd rozpoczynam oczkiem brzegowym. Pierwsze oczko brzegowe zdejmuję, ostatnie oczko brzegowe przerabiam zawsze na lewo. Może Wam jeszcze pokażę, dlaczego to robię. Zobaczcie, jeżeli będziecie robiły w ten sposób, tak jak ja, że pierwsze zdejmujecie, ostatnie przerabiacie na lewo, to macie ten brzeg tutaj bardzo ładny. On wygląda, jakby to był zrobiony warkoczyk, widzicie? I później jak zszywacie jakiś wasz projekt, bardzo łatwo się to zszywa, bo nie macie żadnych supełków. Jest to gładziutkie takie, że możecie igłę wkuwać. A więc pierwsze oczko zdejmujemy, zostawiamy nić za robótką i wsuwamy prawy drut pod kolejne dwa oczka, które są na lewym drucie i po prostu je zsuwamy z lewego drutu na prawy. Gotowe. Kładziemy nić przed robótkę teraz. Wsuwamy prawy drut pod kolejne dwa oczka na lewym drucie. Zsuwamy je z lewego drutu na prawy.
Nić znowu za robótką, wsuwamy drut pod tylnie ścianki, przenosimy dwa oczka. Nić przed robótkę znowu i kolejne dwa oczka. Popatrzcie, pierwsze i drugie. Przenosimy bez przerabiania. I tak powtarzacie to wszystko. To jest cała wasza robota. Nic więcej nie musicie tutaj robić w tym pierwszym rzędzie, tylko po prostu przenosić te oczka. Przenosicie je raz, mając włóczkę za robótką i włóczkę przed robótką, znowu dwa oczka przenosimy bez przerabiania. Nić za robótką, kolejne dwa oczka, poczekajcie, bo moje brzegowe gdzieś się tu poplątało. Przenosimy bez przerabiania. I ostatnie oczko na drucie jest oczkiem brzegowym, ja przerabiam je na lewo. <clears throat> Odwracamy naszą robótkę i drugi rząd, tak jak wszystkie rzędy parzyste, przerabiacie wszystkie oczka na lewo. To znaczy robicie to, co robiłyśmy na początku, ten rząd podstawowy, taki początkujący. Przerabiacie tutaj w tym parzystym rzędzie wszystkie oczka na lewo. Nić jest oczywiście przed robótką w tym wypadku i wszystkie oczka są przerabiane na lewo. To jest dobre w tym wzorze, że jeżeli wykorzystacie go na letnie projekty czy na zimowe, to nie ma znaczenia. Jeżeli będzie on waszym wzorem ściągaczowym, no to naprawdę jest bez znaczenia, jaka jest chyba pora roku. I tak przedostatnie oczko na lewo i ostatnie oczko przerabiam na lewo, bo to jest moje oczko brzegowe. Odwracacie robótkę i znowu rozpoczynacie od początku. To znaczy znowu oczko brzegowe zdejmujemy, nić zostaje za naszą robótką, widzicie? Wsuwacie prawy drut pod te dwa kolejne oczka na lewym drucie, przenosicie. Kładziecie nić przed robótką, wsuwacie prawy drut pod kolejne dwa oczka, przenosicie. I tak znowu robicie tak jak ten pierwszy rząd do końca. Przed robótkę przenosicie.
Za robótkę przenosicie i to jest już wszystko gotowe. I ostatnie oczko jest oczkiem brzegowym, znowu na lewo. I znowu odwracacie waszą robótkę i robicie kolejny rząd, drugi, w tym wypadku będzie to czwarty. Robicie wszystkie oczka znowu na lewo. Wszystkie oczka będą przerabiane <clears throat> na lewo i będziecie miały na końcu taki ładny wzór ściągaczowy lub wzór na wasze projekty. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę, za goszczenie na moim kanale. Jeżeli Wam się spodobało, nie zapomnijcie zostawić lajka. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia. Cześć!